Siemano, ja jestem CorteX, witam was w challenge'u z Mawerem, gdzie gramy sobie tylko diglami. Taki mały challenge sobie stwierdziliśmy, że zrobimy. I to jest pierwsza część, później wleci druga. Zapraszam do oglądania. I to jest skrzydłowy, oczywiście Vertigo. Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Ogólnie jestem ciekaw, jak wypadnie energia i pozytywne wibracje tego odcinka, bo jest późno i ty jesteś zmęczony, a ja jestem zmęczony, bo jestem po siłowni. Coś to odjęło.
Tak. Idą.
Idą, no, idą. Pum! O kurwa.
O kurwa.
<laughs>
O kurde. Dobry lan. <laughs> Są tutaj chyba, wiesz.
O kurwa.
O! Ja żeś pilnował.
No nie spodziewałem się, że przez smoka przebiegnie.
Sowskie. Ale nie takie.
Oj chuj.
Dobrze, nawet mnie oślepiło. Ups. Ups. Dostał. Ups.
Jakby to siadło, kurwa, nie? Ale no spokojnie, to jest jeszcze do wygrania. No nalajcie.
A wiesz, co poszło nie tak?
Easy. Co poszło nie tak?
Ja granatem nie rzuciłem.
A, widzisz, no. Nie tędy idą.
Schody. Nie tędy droga.
Dobrze.
O!
Nie! Kurwa! No musiał mnie postrzelić, no.
Nie tędy droga. Dobrze.
No co za... Kurwo!
Zapraszamy na funny moment.
Daj mi rzucać granaty! No kurwa!
Ale to było dobre.
No dostał ryj przez ścianę, kurwa, i nie da mi żadnego granatu, kurwa, rzucić.
Cicho, bo ja nic nie słyszę przez ciebie. Idą schody. Pomóż mi.
O, AWP, AWP.
Wire, dwóch obitych. Dobrze.
Ja pierdolę.
Ja też. O.
Także ten.
Tak. I u mnie.
Ja ich pozabijam.
Jest u ciebie tu. Dlaczego się nie ruszyłeś stamtąd? Tam jest. Nie wiem, czy poszedł tam do tego. No. Naokoło przebieg. Dlaczego się stamtąd ruszyłeś?
Bo mówisz, że u ciebie, kurwa. <coughs> To idę ci pomóc.
U ciebie.
Ale ja im krzywdę zrobię teraz.
No.
Co, oni są niemożliwi, człowiek, oni biegną tak.
Ładną krzywdę mi zrobiłeś.
I chuj, po tobie. AWP gej, AWP gej.
To się nagrało? Nie no. Ale oni są odjebani.
Chuj im w oko.
Ale mnie zdenerwowali.
Ja też już nie, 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 kurwa, nie. Pierdolę, banuję ich, kurwa, z serwera. A i czeka, czeka z USP-kiem, kurwa. A chuja z beretami, kurwa. Fuck you, fuck you.
Nie ma.
Fuck you. Mater.
Oj, oj.
I'd say they're packing their darks about now.
O, po głowie. O, kolega. Oj, kolega.
Nie wierzę w to.
Dostał dwa. Ja pierdolę. No, to są cheaterzy, no, proste.
Kaszelec złapał.
Ha, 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 lamus. Ha, ha.
Dobry nam. Dariusz Kozak.
Granadę. Dobrze. Wow! Patrz, patrz teraz co robię.
Wow.
Rozproszyłem ich.
Obity, obity, obity.
Hej, kuku. Nie no. Musiałem.
No dobra, no rozumiem. No to się wytnie.
Uuu.
Mały panik mode. 97 w dwóch, kurwa.